Dzięki takiemu zabiegowi Słowacki udowodnił, że pomimo swojego młodego wieku talentem może dorównywać mistrzowi. Utworowi nie szczędzono jednak i słów krytyki. Julian Ursyn Niemcewicz nazwał dzieło banialukami, a Józef Bogdan Zaleski głupstwem. Mimo tego Kordian zyskał miano najlepszego dzieła okresu młodości Słowackiego. Utwór nawiązuje do powstania listopadowego i opisuje historię nieudanego spisku na życie cara Mikołaja I. Zachęcając nas, Polaków, do udziału w narodowym czytaniu Kordiana, prezydent RP jak co roku skierował do nas okolicznościowy list.
Ten znakomity utwór, który powstał na emigracji niedługo po upadku powstania listopadowego, nadal przekonuje, że realizacja naszych polskich spraw z myślą o dobru i rozwoju Rzeczypospolitej dalej musi się opierać na odwadze i determinacji. A krytyczna analiza błędów i zaniechań z przeszłości jest równie ważna, jak inspiracja tym, co w naszej tradycji najpiękniejsze. Spotkajmy się zatem w sobotę, 7 września, by wspólnie przeczytać Kordiana i przypomnieć sobie głęboki sens tego dramatu. Wierzę, że jego lektura przyniesie Państwu wiele czytelniczej satysfakcji i radości z bycia razem. I że narodowe czytanie jak co roku znów zjednoczy Polaków na całym świecie wokół klasyki polskiej literatury. Z wyrazami szacunku i sympatii prezydent Rzeczypospolitej Polskiej Andrzej Duda.
Onego czasu jedna z gwiazd wiecznego gmachu obłąkała się w drodze. Jam ją zgonił lotem. Czułem w dłoni jej serce bijące z przestrachu, jak serce ptaka ludzkim dotkniętego grotem. I drżącą położyłem przed tronem Jehowy. A Bóg rzekł do mnie światowo tworzącymi słowy. Krew ludzka skrzydła twoje rumieni. Padłem twarzą na boskie podnóże, na proch gwiazd, na kobierce z promieni. Boże, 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 skrzydeł pióry otarłem o ziemię, krwawa była, widziałem, widziałem. Za grzechy ojców w groby kładące się plemię, lud konał. Gwiazda zgasła, za gwiazdą leciałem, lud skonał. Czas, byś go podniósł, Boże, lub gromem dokonał. A jeśli Twoja dłoń ich nie ocali, spraw, by krwi więcej niżli łez wylali.